Dzień dobry, Łukasz Dulęba, firma Bejo. Znajdujemy się w Rzucewie na polu grupy Polfarm. Po mojej lewej stronie hektar pola demonstracyjnego, na której znajduje się dwanaście odmian, osiem odmian świeżorynkowych i cztery odmiany do przemysłu. Na tym polu są też dwa różne zagęszczenia. Do, dla odmian świeżorynkowych jest to milion sześćset nasion, dla odmian przemysłowych jest to dziewięćset tysięcy nasion na hektar. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na odmianę Natuna. Cechuje się ona e, bardzo dobrą gładkością, e, mocną nacią, e, wysoką odpornością na jarowizację, czyli możemy ją siać dużo, dużo wcześniej. Dobrą odpornością na pękanie, czyli też naduje, nadaje się do długich procesów mycia, obrabiania i pakowania. Odporność na jarowizację daje też tej odmianie możliwość zasiewów na północy kraju, gdzie ta presja jarowizacji jest większa. Natuna, jeżeli chodzi o zagęszczenie, w siewie rzutowym może być to nawet milion sześćset nasion. Jeżeli chodzi o tradycyjny wysiew dwóch rzędów, możemy tu zagęścić do miliona czterysta. W tym roku do sprzedaży wprowadziliśmy odmianę Navedo. Charakteryzuje się ona stupiętnastodniowym okresem wegetacji. Jej kształt jest cylindryczny, wydłużony. Przeznaczenie tej marchwi to mycie, pakowanie, świeży rynek, ale też produkcja plastra, tak? Ponieważ mamy tutaj bardzo duży plon, tendencję do wydłużania tej yy, odmiany, co czasami dyskwalifikuje ją z sprzedaży na tacki czy różne opakowania, yy, które często yy, są stosowane w sieciach handlowych. Nacton jest to odmiana, która charakteryzuje się bardzo yy, dużą twardością przy tak wczesnym, wczesnej wegetacji, czyli przy stu piętnastu dniach i bardzo mocnej naci, co ułatwia też zbiór mechaniczny. W bardzo trudnych warunkach ten zbiór jest ułatwiony. Tą odmianę zalecamy do zasiewów i, i zbioru sprzedaży bezpośredniej. Przede mną te dwa rzędy to odmiana nerac w dwóch formach produktowych. Nasiona standardowe precyzyjne, a po prawej stronie nasiona podkiełkowane z dodatkiem bimoksu. Po prawej stronie widać, że plonu wagowo może być porównywalnie czasami więcej, ale po lewej stronie mamy dużo większe wyrównanie I na pewno będzie mniej marchwi, które będą odsortem czy też produktem niehandlowym. Od kilku sezonów obserwujemy większe zainteresowanie nasionami pobudzonymi i zaprawionymi formulacją Bimox. Użycie nasion podkiełkowanych i Bimoxu odwdzięcza się bardzo dużym, wyrównanym plonem. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mamy premierę nowej odmiany Nordhorn. Jest to odmiana w typie nantejskim późnym do bardzo długiego przechowania. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim startujemy ze sprzedażą tej odmiany. Nordhorn cechuje się bardzo wysoką gładkością korzeni i bardzo dużym wyrównaniem korzeni, co daje bardzo duże uzyski przy myciu, pakowaniu. Jest to odmiana dedykowana z możliwością do bardzo długiego przechowania. Jeżeli chodzi o wysiew rzutowy, zalecamy milion sześćset nasion na hektar. Jeżeli chodzi o siew standardowy w dwóch liniach na jednej relinie, tutaj norma wystarczy jeden przecinek cztery miliona nasion na hektar.